Zatrzymaj się na chwilę, jeśli uważasz się za osobę wierzącą. Mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Jedną z najważniejszych rzeczy, którą dzisiaj brakuje ludziom wierzącym, jest bojaźń Boża. Myślisz, że możesz kłamać, plotkować, oglądać pornografię, upijać się, nieustannie naruszać swoje sumienie, a po śmierci jakoś to będzie? Myślisz, że Jezus Chrystus umarł na próżno, po to, żebyś mógł żyć tak, jak żyjesz, nieustannie w kółko tkwiąc w tych samych grzechach? Biblia mówi, że straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Piekło jest realnym miejscem. Jest setki tysięcy ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną i kiedy ich serce przestało bić, znaleźli się w piekle. Szatan zrobi wszystko, żebyś wpadł w jego ręce. I może dzisiaj to bagatelizujesz i się z tego śmiejesz, ale chcę ci powiedzieć, że co człowiek sieje, to i zbierze. Jeśli siejesz grzech, zbierzesz śmierć. Dlatego dopóki masz czas, padnij na kolana, wyznaj Bogu swoje grzechy, przeproś Go za to, jak żyłeś i zacznij żyć dla Niego na sto procent.